No i poszło. Któryś kapcia pali.
Ja.
Każdy.
Dobra, będzie słuch łatwo stracić, tyle jestem pewien. Dobra, kto chce wyjaśnić, w jakim celu się tu spotykamy?
No to wyjaśnię, organizatorem jesteś w sumie.
Organizatorami jesteśmy my, chuje głupie.
<laughs> A ty głównym.
Pomysłodawcą. Kurwa.
A lecę na siebie.
Ale pojemy. Nawet nie próbuj.
Odejdź.
Ja pier... Trzymaj mnie, bo go zajebie.
Mówiłem odejdź.
Mówiłem, od na chuj startujesz, chory pojebie. Dobra. Mogę mówić, czy nie mogę mówić?
Uspokój się.
Ja mam lepszy plan.
No. Masz odejść.
Ogarniesz dupę? To tak. Jest taki projekt nasz, otóż to. Zlotów samochodowych w G T A. Pierwszy zlot ogólnie bida trochę, bo jest nas tylko trzech, ale projekt trzeba rozgłosić. No czekaj, kupujesz rakiety, nie?
Sorry. <laughs>
No. Także tak, jest tutaj, jest ten zjeb z nami.
Ty z drugiej strony.
Ten zjeb jest. A na chuj mi bijesz? Jest też ten pojeb. No, do autobahn. No i jestem ja. Każdy dominatorem dzisiaj. Dzisiaj, bo może kiedy indziej będą inne autka. O, dobra, teraz kradniemy silnik.
Co?
On, pa, zaraz drzwi sobie pourywa wszystkie, nie? sto procent.
Potrzebuję jakąś maskę?
Czemu ta bańka nie działa nigdy?
E, potrzebuję jakąś maskę, to lecę sobie.
Ja nie, już straciłeś. Weź przyzwij go na nowo.
Jo.
Za sekundę będę.
Za sekundę. Ja mam proszę, czekaj, czekaj.
Za minutę. Nie, wypieprzaj, Menelu. Co on robi? O nie, ja to słyszę. Co on tam stawia?
Kto co?
To co? No chyba wiem kto już. Oktawian?
No co ja?
Znajdziesz. Bo ty się ruszasz tam, jak sujaj z, z kurtusa.
Jeżdżę samochodem, debilu.
Ta na pewno, a później super wiesz.
Mam nagrania. Ty nie masz dowodów na mnie.
Mam gdzieś super słyszę.
O ty kurwa.
Boże, ale Stepan.
Nie ma miejsc dla inwalidów. To gdzie ja mam stanąć?
No właśnie też się pytam. Jak, gdzie, kiedy, po południu.
No co my chcemy na tym zlocie robić tak naprawdę?
Nie wiem. Idziemy gdzieś, możemy jechać w jakieś ciekawe miejsce w sumie.
Jo. To się przydało też poruszać.
Jak tam coś podłożyliście, dlatego drugą stroną sobie podjechałem.
Nie coś podłożyliśmy, ja nic nie wiem.
Nie, wcale się tam pick-up. Nie, nie, na pewno nie.
Kurwa, chore pojeby.
A to Paweł jednak. Pawelus Menelus, tak zwa.
<laughs> Ty tam... O kurwa mać.
O, teraz na trzy, dwa, jeden?
Ty. Trochę śmiesznie będzie teraz na nagraniu, bo O B S zaczął mi przechwytywać nakładkę z Discorda.
O!
<laughs> Ciekawe, nie?
<laughs> Ciekawe. <laughs> O nie!
No nie.
To jest szczegół, tak?
Paweł! Czy za chwilę zesra... Prezes Pawła zesra...
O kurwa, lag.
Kurna, ty pijaku, jak jeździsz.
Lagi mam. Co ja ci na to poradzę?
Widać, że jeździć nie umią. Na parkingach jak się zawraca, to bokiem.
Zamknij mordę, lagi mam, a więc ty nie komentuj.
Dobra, czekajcie, bo teraz trzeba się zastanowić, gdzie jedziemy.
Nie wiem.
Trzeba się zastanowić.
Jakiś pomysł?
Trzeba się zastanowić, jak odlagować mi grę.
Dobra, ja mam pomysł. Idziemy do Yellow Chucka. <laughs>
Prowadź!
O Boże.
Wycieczki.
Prowadź dobrodzieju.
O.
A gdzie wy lampy macie?
Zgaszone.
Nie mam.
Dobra, to ja też zgaszę.
Jedną mam.
Mam wszystkie.
Dobra, dobra, za Pawłem.
Za mną.
O kurwo.
Ja też mam no i żadnej nie ma.
Mam.
Dawaj, jest.
Ja pierdolę. No ci się nie da, jak samochód mi się przed ryjem respi, nie?
Słyszam.
Czekaj, tego, bo...
Ja tu znowu
Jedźcie, jedźcie, o mnie się nie musicie martwić, tylko auta gdyby się nie respiły randomowo.
będę się... To weź tam ciężarówkę i na lawetę tam. No co za trafiki obstrane.
O, wy mi tepacie się, nie?
I Paweł, dlatego jestem z tyłu, a nagle Paweł jest za mną prawie, że... Oho.
A ja nie mam lagów, u mnie jedzie się normalnie.
Bokiem. Nie, mi się trafiki...
Ja pierdolę, to się nie da.
O, Paweł nam obchodzi. Tego się nie...
Trzeba z pełną pizdę dać.
Oho, wyprzedzanie. O, kto uważa, bo tu będzie wyprzedzanie kilku aut.
Not problem.
Trafę! Uuu, dobra.
O, ty Deklu!
No, to nie moja wina!
Kurwa, trafik!
<laughs> No właśnie tam za dużo trafików było, ja je wyprzedzałem, bo Paweł mi się pojawił przed bardzo.
Nie za dużo trafików, desynchro mamy wszyscy. I to jest problem.
Co robisz, pajacu?
Banda pojebów.
Nie no, Siozi. Kurde.
Deklary.
My pojemy.
O, czekaj, trzymam samochody. Kurde, to jest szybko. Dobra, jest. Cały to w ogóle bokiem, tyłem będzie. <laughs> To clown.
No kurwa!
O kurda, ale wygląda.
Dobra, nie zamawiamy drugi raz aut. Zobaczymy pod koniec, kto będzie miał najbardziej rozjebane.
To wy. Jej. I trafiki nam się pojawiają przed mordą. Wyprzedzam od lewej. Kurda.
Kurwa, ty nie masz...
Trafik.
Ja pierdolę.
Kurda. Bo zaraz zacznę sam.
Ej, szeryfi się do mnie przerąbali. Nie wiem o co.
Kurwa, ciekawe czemu.
No właśnie nie wiem.
Hmm.
O chuj.
Też nie wiem.
Trafik mi P I T założył.
Kurna, weź jedź, bo ja siebie wyprzedzam.
Trafik mi P I T założył.
O. Coś.
Ja pierdolę.
O chyba. Kurda, Tedyk, nie mówisz. Uuu. Przyspieszyłem się. Lewo na prawo, w górę i w dół, ty pajacu. Jest tutaj.
Iść tutaj i chuj.
Nie wiem, ja nawet nie wiem, gdzie jedziemy. Jadę po prostu, bo umiem.
A ja mam wiedzieć?
Tokio. Nie wiem, ten poda jakąś miejscówkę, ja tylko po nazwie kojarzę. Nie, ale że my teraz będziemy... A, w ten miejsce, dobra. Czemu tu miejsc dla inwalidów nie ma? Ja się pytam.
Kurwa, pomyśl, gdzie my jesteśmy, tak?
No, w Stanach Zjednoczonych i miał stan D B.
Franklin do mnie dzwoni.
Kurde, ale to było bliskie spotkanie.
Co on od ciebie chce?
<laughs> Wizję.
No.
<laughs>
Odsuń go. O!
Co ty strzeliłeś?
Anderszwaga!
O nie.
Co?
O nie.
Przypadkowo.
Oślu, kurwo.
Ale ja się... Jeden strzał.
Ups. Przypadkowo.
Go.
Czekaj, moja kolej.
Oj, sorry!
Moja kolej! <laughs>
Zniszczysz. No.
<laughs> Dekle.
I nagle auto wszystkich nie ma.
Kabum?
Kubu.
Pojeby.
Kurde, jak mnie daleko zrespiło. Plus dwa.
Zloty nasze, tak? Made in... No.
Z lotem. No debil. Zaraz też wyciągnę, ale też obok samochodów, jak nie trafię, to nie mój problem. To będzie kabum na szerokości dużej.
Ja patrz, bo, bo też ma ten spoiler, co ja.
Dobra.
No widzę właśnie.
Tam były trzy spoilery. Wypieprzaj. No jak ty? Co ty patrz, suka? Co ty? Pieprzaj. No co za debil! Nie.
No takle.
Kurwa, to mój. O, zostaw mnie. Czekaj, czekaj, czekaj. Czekaj, zostaw mnie. Dobra, czy mamy coś na tym zlocie jeszcze do roboty?
Nie wiem.
Pojedźmy jeszcze w jedną kurwa miejscówkę gdzieś.
Wypierdalaj z tą maczetą. Leszczu.
O!
<laughs>
Kurda.
Maczetą szybciej atakujesz, jak chcesz.
Chodźcie, proponuję takie ostatnie zobaczenie tych aut. Jako że zlot to trochę bida nasz wyszedł na razie, no to proponuję zobaczyć auta i kończyć zlota. Tylko pan Paweł musi tutaj dotrzeć.
Biegnę.
O nie, ja wiem, co na koniec zrobić. O nie!
Kurwa, ja latam bokiem. Dobra, moje auto najbardziej ucierpiało, to już widzę, nie?
O to? Moje chyba najmniej.
Moje drugie. Czemu Boba jest praktycznie całe?
Bo was praktycznie całą, tylko szyby nie ma.
No przez Pawła.
Czemu?
Bo coś dziwne, przecież ja się w niego wpierdalałem, to jakim chujem on jest cały?
Tak, ja najbardziej ucierpiałem. Mam skrzywioną ośkę. Ktoś...
<laughs> Bo się
No ja nie. Mi maska tylko odstaje.
Ktoś chce coś powiedzieć?
Czekaj.
E, dobra, hej, bo to...
Ja mam.
No czekam na powiedzenie czegoś. Nic mądrego?
<laughs>
<laughs> Tyle miałem do powiedzenia.
O nie! No, tak było niezbyt się.
<laughs> Po zlocie.
O, ale twoje auto wydupiło daleko, ty.
O. Gdzie mój samochód?
<laughs> Dookoła mnie.
Kurwa, czemu aż tam mi wyjebało?
Aha. A to jest mój.
To wasze... Pawła to w ścianę się wbił.
Pawła to... Nie, Paweł się tam w ścianę wbił.
No mówię, że Paweł się w ścianę wbił.
Nie, powiedział znowu.
No, auto wyrąbało do krzaków. Przy jakimś innym wraku.
No.
Trzy, dwa, jeden, strzał.
Ja trafiłem, nie tak jak ty.
Co ty?
Wyleszcze.
No debil, no po prostu no debil!
Kurwa.
Boże, ty Dawid.
No wy kurwa.
Spierdalać.
A to był Oktawian.
Aha!
No a kto? Straż pożarna. Hał, hał, nigga. Bye, bye, nigga.
No ty chuju, głupi, będę musiał to cenzurować.
Oj.
Dobra, koniec tego dobrego.
Aha, bo ty jeszcze skończyłeś.
Nie wyłączyłem jeszcze.
Hał.